Tak, moje ulubione chipsy. Konfiskuję je. Nie umiesz czytać? Niezdrowym przekąskom mówimy nie. Och, ten znak. Co się dzieje? Trzęsienie ziemi? To przyjaciele Antka. Przybyli mu na ratunek. Widać, że bardzo się wczuli, bo związali recepcjonistkę liną. Co oni chcą z nią zrobić? Zostań z nami do końca, a przekonasz się, co się wydarzyło. Stop! Żadnych słodkości. Konfiskuję to. A? To język? Le! Co się stało z twoim językiem? Proszę, wejdź do środka. Co za dziwaczka. Cześć! Zobacz, co mam. Nożyczki? Chyba nie planujesz ucięcia własnego języka, co? Nie, nie! Niewiarygodne! Ucięła go! Dlaczego? A! Nie jest prawdziwy. To żelek. Masz, spróbuj. Co? Nie. Wow! No naprawdę! I smakuje wybornie! O nie, Jakub zemdlał. Stop! Żadnych słodyczy i śmieciowego jedzenia. Co? Nie, nie przestanę. Oddawaj. Połączenie alarmowe. Musi je odebrać. Ale chwila, Sofia korzysta z tego zamieszania. Stop, czego chcesz? Mogę ten owoc? Nie ma takiej możliwości. Chyba że zapłacisz. No cóż, okej. Wow, no niezłą sumkę ma przy sobie to dziewczę. O, ma mnóstwo pieniędzy. To za mało. Kosztuje więcej. Więcej nie mogę ci dać. Wystarczy, ale jeśli dasz mi paczkę Skittlesów. Moich Skittlesów? Nie, lepiej weź to. Ach, nareszcie. Stój! Zdrowa przekąska. Zapraszam do środka. Wow. Cześć. Owoce? Naprawdę? Patrz, mam ich mnóstwo. Czekaj, sprawdź, co jest w środku. Wow, owoce wypełnione są słodyczami. Tak, świetna z ciebie przyjaciółka. Zatrzymaj się, pokaż, co masz w plecaku. Słodycze? Nie można ich tu wnosić. Oddaj plecak. Nie, to moje. Dziewczyny, nie kłóćcie się. Cii, cii, ty bądź cicho. Obydwie uciszcie się. Chyba Sophie wpadła na jakiś pomysł.
Eee, gdzie ona poszła? Podpisz tu i tutaj. Co to za denerwujący dźwięk? Uuu, zaraz uszy mi pękną. Ciii. Ach, ciężki dzień, co? Patrz, ja też mam dziecko. Nie zniosę tego wrzasku. Czy możesz jej powiedzieć, żeby uciszyła dziecko? Chwila. Bądź milszy. Mogę zobaczyć? Nie. Ach, ma bardzo poważną alergię? Okej. No to lepiej już idź. Maluch wygląda jak ja, prawda? Jasne. Słucha muzyki relaksującej, ale wrzask dziecka niweczy ten piękny moment spokoju. Cześć! O, cześć! Czekaj, od kiedy masz... Mamy... Mamy dziecko? Ile czasu ja już tu jestem? O nie, biedactwo, zemdlał. Antek, ocknij się! Uspokój się, patrz. To tylko telefon z płaczem dziecka odtwarzanym w kółko. Wow, sprytne. I to nie wszystko. To miało tylko odwrócić uwagę od słodkości. Wow, jesteś niesamowita. Jakub zastanawia się, co ich tak ekscytuje. O nie, czy zamierzają wyrzucić dziecko? To tylko słodycze, Jakub. Biedny gość, chyba nie zauważył. Mm, Co? On chyba próbuje nam coś powiedzieć. Idź sprawdzić. No co? A, chcesz, żebym puściła inną piosenkę? Okej. O nie. Płacz dziecka. Co za pechowy gość. Dlaczego wszędzie jest pełno kurzu? Sophie widzi, że nie uda jej się wnieść wszystkiego do środka. Co ona zrobi? Muszę je ukryć. A, gdzie? O, witam. Masz jakieś słodycze? Nie, nie, nie. O, spodziewasz się dziecka. Wiesz co? Sprawdźmy to. Nie, nie. Nie ma potrzeby. Nie mam nic do ukrycia. Co? Co to ma znaczyć? Słodycze? Jak możesz. A teraz skacz w górę i w dół. Przyłapana. To lawina słodyczy. I co to ma być? Słodycze! Mam pomysł. Wcisnę te lizaki w dziurki w kroksach. Wszystkie moje słodycze. Wsadź je tutaj. Proszę. Eee, okej. Stop. Co masz na butach? A to... Mm, najnowszy krzyk mody. Najnowszy? Wygląda nieźle. Dzięki. Dobrze, idź już. Muszę kupić sobie nowe buty.
Czekajcie, skąd ten pośpiech? To nagły przypadek, transportujemy krew. Widzisz? Okej, więc się pospieszcie. Cześć! Ach, o rany, to tylko wy. Co tu robicie? I dlaczego jesteście tak ubrani? Mamy coś dla ciebie. Krew? No i co mam z tym zrobić? Więcej krwi? Do picia? Nie głuptasie, to przykrywka. Mamy dla ciebie trochę coli. O, ale czad! Zdrówko. Biedny Jakub został sam. Chyba chce do nich dołączyć. O. Hej, mam lody. Mogę go poczęstować? Jasne, że tak. Hej, chcesz lody? Mm, proszę. Mm. Mm. O nie, zapomnieli, że nie może podnieść ręki. A lody się stopiły. Niemożliwe. Chwila, oddzwonię do ciebie. Stop! Masz jakieś słodycze? Śmieciowe jedzenie? Nie? Okej, pokaż mi ręce. Żadnych słodyczy, tak? Pozwól, że je wezmę. Nie, to nie dla mnie. Oddaj mi je. Aha, skonfiskowane. Patrz, nadciąga facet z grypą. O nie, wydaje mi się, że zamierza kichnąć. Uuu, proszę, weź to. Nie, weź to. Nie, nie to. To! Wow, jest tu jakieś poważne zamieszanie. Koleś zabrał słodycze, chociaż to zabronione. Nareszcie. On ma maskę, a ty swoje słodkości. I mokre chusteczki? Aha, wiem, co z nimi zrobię. Proszę, nakładaj i zmykaj. Ech, wszędzie bakterie. Najpierw wyjmę chusteczki. Następnie wypcham opakowanie słodkościami. I na koniec je zjem. Oczywiście. Nikt się nie dowie. Mm. Okej, wszystko jest na swoim miejscu i stać. A, a, Proszę, możesz sprawdzić. Wiesz co, nie ma potrzeby. Idź do środka. Dość tych zarazków na dzisiaj. Wygląda na to, że są w bardzo dobrym humorze. Chwila, nie wniesiecie słodyczy do środka. Wybaczcie. Weź słodycze i coś wymyśl, a w tym czasie ja czymś się zajmę, okej? Eee, gdzie mam je schować? O, witam.
Co to? O, kręci mi się w głowie. Wygląda na to, że zahipnotyzowała ją optyczna iluzja. Hej, Sophie! Obudź się! Co? Aha, idziemy. Czekaj, wychodzisz tak szybko? Zadzwoń do mnie. Hmm. Za mną. Cześć, możesz tu spojrzeć? Dlaczego? Co tam jest? O! Działa! Mam nad tobą kontrolę. Czujesz senność? Idź, idź, idź. No to się zabawimy. Teraz jesteś kurą. Ale jaja! Chodźmy, dopóki działa ta hipnoza. Co ja robię? Cukierki? Nie! Antoni zjada swoje chipsy po kryjomu. Jakob przygląda mu się podejrzanie. Ale nie rozumie, co się dzieje. Antek, mam cię! Hej! Jakob się wkurzył, że jego współlokator się z nim nie dzieli. Planuje wcisnąć przycisk alarmu i wezwać doktora. Za późno. To kara za brak empatii. O nie, co zrobić? Ty, jesteś skończony! Złaź! Użyję twojej bluzy jako schowka na słodycze. Teraz chipsy. Raz, dwa i ostatni szlif. Idealnie! Wow, naprawdę wygląda jak śpiąca osoba. Dzień dobry. W czym problem? O nie, wszystko w porządku. A więc to on mnie wezwał. Chwila, proszę mu nie przeszkadzać. On śpi. Może przypadkowo nacisnął guzik? Mm, mm, mm. Okej, sprawdzę tego pana później. Fiu, nareszcie mogę zjeść czekoladę. Biedny gość. Może byłem dla niego zbyt niemiły. Masz, bierz lizaka.
Recepcjonistka rozmawia z lekarką. A, rozumiem. Ja też mam pękniętą kość. O tak, co za zbieg okoliczności. Wiesz co? Sprawdźmy twoją szyję naszym nowym rentgenem. Co za doskonały pomysł. Nie, nie trzeba. Nic mi nie jest. O, chodź. Chodź, chodź, chodź. Sophie zachowuje się podejrzanie, nie sądzisz? Ciekawe dlaczego. Czy ona coś ukrywa? O nie, na to wygląda. Ma skittlesy w kołnierzu. Cześć. Lekarka też ma gips. Sprawdźmy również ją. Nie, nie, nie. Nie musicie. To zły pomysł. Okej, no cóż, niech będzie. Pani doktor wygląda na wystraszoną. Ciekawe dlaczego. To chyba niemożliwe, żeby i lekarka coś ukrywała, prawda? Nie do wiary. Lekarka też chowa słodycze. No cóż, nie spodziewałam się tego. Sophie wykorzystuje to jako szansę, by się zakraść. Tyle dokumentów do wypełnienia. Recepcjonistka jest tak zajęta papierkową robotą, że wydaje się nie zauważać Sophie. Och, przepraszam, wyglądasz na bardzo chorą. No dalej. Apsi! Halo? Wróć. Sophie, jesteś bardzo spięta. Odwróć się. Zrobiłam coś złego? Ciekawe, co ona zrobi. Wiem, co zrobimy. A, nie, proszę, będę grzeczna. Fiu. Maseczka, tak. A czego się spodziewałaś, Sofia? Fiu, blisko było. A! Cześć, Antoni. Spójrz, co mam. Mmm. Fuj, naprawdę będziesz to piła? Dobrze się czujesz? Spokojnie. Patrz, to tak naprawdę Sprite. Co? Chcesz spróbować? No jasne. O, ty też chcesz? Dajmy mu też łyczka. Proszę, napij się. Mm. W sumie to całkiem niezłe, co? Wypuśćcie mnie. Hej, nie wolno tu jeść słodyczy. Czy myślicie o tym, co ja? Co ty ro... Nie! Zamknęli jej usta pączkiem. Łyknij to. Dobre, prawda? No? Mmm. Wydaje się, że każdy z nich delektuje się słodkościami. A ty? Subskrybuj nasz kanał, by cieszyć się momentami takimi jak te.